Nasz projekt zajmuje się produkcją filamentu z dodatkiem skorupek jajek, dokładnie z węglanem wapnia, który jest zawarty w skorupkach. Ma to na celu zmniejszenie zużycia P L A w produkcji filamentu i zbadaliśmy jego właściwości po wytłoczeniu. Zauważyliśmy, że zmiany są niewielkie i można stosować węglan wapnia tak naprawdę w produkcji P L A.
Przy okazji, stosując węglan wapnia, redukujemy ilość odpadów powstałych przy produkcji między innymi pieczywa, bo większość w tym momencie piekarni pozbywa się niestety odpadów skorupek jajek do śmietnika i to jest po prostu marnowanie już tego odpadu, który jest wciąż użytkowo używalny.
No.
Chłopcy bardzo interesują się drukiem trzy D, który teraz jest bardzo powszechny. Maciek ma nawet w domu swoją drukarkę, stworzy swoje projekty i stąd też pomysł na taki projekt badawczy. Ja z punktu widzenia nauczyciela bardzo lubię takie projekty, ponieważ widzę, jak wiele nowych kompetencji, nowych umiejętności nabywają uczniowie w trakcie takich projektów, gdzie muszą właśnie coś praktycznie zrobić, zbadać i nauczyć się, jak wygląda właśnie metodologia badawcza. Mam nadzieję, że w przyszłości będą kontynuować swoją przygodę z nauką. Plany są takie, że można ten projekt rozwijać jak najbardziej, można badać inne materiały i perspektywy są obiecujące.